Dzień dobry, witam w podcaście Wrzuć lepszy bieg, zdrowie to siła. To projekt finansowany przez Urząd Marszałkowski Województwa Dolnośląskiego. Nazywam się Paweł Miśkiewicz i dziś porozmawiamy o temacie, który dotyczy ogromnej grupy mężczyzn, bo o zdrowiu psychicznym mężczyzn po trzydziestce. Moim gościem dzisiaj jest psycholog Aleksander Wilczyński. Cześć, Aleksander.
Dzień dobry.
Bardzo się cieszę, że z nami jesteś. Chciałbym zacząć od tego, co słyszę bardzo często. Mężczyzna po trzydziestce najczęściej zaczyna gubić balans, bo to jest tak, praca, rodzina, kredyt, czasem małe dzieci, brak generalnie czasu dla siebie.
Mm.
Jak ty to widzisz z perspektywy psychologa? Co się dzieje z mężczyznami właśnie tak po trzydziestym roku życia?
Mm. To nie tak, że trzydziesty rok życia jest jakimś takim magicznym momentem, w którym całe życie się zmienia. Po trzydziestce po prostu zaczynają uwidaczniać się pewne problemy, które istniały, może nie tyle problemy, co efekty nawarstwionych nawyków, które istniały już od bardzo dawna. Po trzydziestce dopiero stają się one dla nas w jakiś sposób widoczne, szczególnie w momencie, kiedy stajemy przed większymi wyzwaniami w pracy, kiedy zaczynają pojawiać się takie rzeczy jak rodzina, dzieci, nowe obowiązki, być może przeprowadzka do jakiegoś wspólnego mieszkania, kredyt, dokładnie.
Kredyt.
Więc to, co się dzieje po trzydziestym roku życia, to po prostu nawarstwienie tych wcześniejszych nawyków.
Mhm. A ja bardzo często słyszę, że u mężczyzn to jest kojarzone z tym, że tak po prostu życie wygląda, że każdy przecież ma na swoich barkach bardzo dużo obowiązków. Z czego tak najczęściej wynika ten taki niewidzialny ciężar, który mężczyźni noszą na plecach? Bo mam wrażenie, że, że jednak wielu mężczyzn nie nazywa tego sensu stricte stresem, tylko właśnie takim, takim normalnym życiem. Każdy przecież tak ma.
Hmm. Mm, istnieje takie przekonanie, że każda osoba nosi ciężar. I faktycznie trud i cierpienie jest bardzo normalną i ludzką rzeczą. Niezależnie, czy jesteś mężczyzną, czy kobietą, będziesz doświadczał trudnych sytuacji w swoim życiu. To, co jest charakterystycznego dzisiaj dla mężczyzn i dlaczego tak dużo osób podkreśla to, że mężczyźni zaczynają mieć problem ze swoim dobrostanem, jest to, że często są oni mniej wyposażeni w środki, żeby sobie z tymi trudnościami radzić. Mają takie przekonanie, że właśnie to jest coś, co się będzie pojawiało, ale nie do końca akceptują te trudności. Raczej starają się z nimi walczyć i przede wszystkim starają się robić to samemu, nie korzystając ze wsparcia innych instytucji, żadnych narzędzi albo osób bliskich w ich otoczeniu.
Mhm. A co miałby, co mógłbyś doradzić takiemu y, mężczyźnie? Gdzie mógłby się udać y, po taką darmową poradę, gdzie po raz pierwszy wyczuwał siebie jako jakieś symptomy tego, że, że to jednak chyba nie każdy tak ma, że to jednak jest stres, że to jest przebodźcowanie, że to jest noszenie na barkach zbyt dużej odpowiedzialności. Bo trzeba sobie jasno powiedzieć, że no każdy z nas ma kolegów, koleżanki, ludzi, których nazywa przyjaciółmi, ale tak naprawdę kiedy trzeba z kimś o czymś porozmawiać cięższym, o czymś w naszym życiu, co naprawdę nas dotyka, to nie ma z kim porozmawiać. Nagle okazuje się, że wszyscy ci, którzy właśnie też mają tak jak my, czyli noszą niewidzialny ciężar na swoich barkach, na swoich plecach, mają swoje życie i no, nie mają do nas czasu, żeby po prostu usiąść przez pół godziny, posłuchać tego, co nam leży na sercu. Gdzie taki człowiek może się udać?
Hmm? Mm. To, co mi przychodzi jako pierwsze do głowy, to najpierw mógłby zacząć od udania się do samego siebie, od rozmowy z samym sobą. I nie mówię tutaj o tym, żeby po prostu rozwiązać problemy samemu, bo to nie o to chodzi. Raczej mam tutaj na myśli taką pierwszą, pierwsze spotkanie, które byłoby zaplanowanym czasem, kiedy ja sobie faktycznie daję go dość sporo, żeby samemu usiąść i zastanowić się u mnie, jak to jest. Niezależnie od tego, czy byłaby to rozmowa ze sobą w myślach, czy być może przy użyciu dyktafonu i mówieniu tego na głos, czy być może notowania tego w zeszycie, bądź zwracania się do lustra. To byłyby metody, którymi można byłoby to zrobić. Ale najważniejsze jest to, żeby ten czas był intencjonalny i żebyśmy powiedzieli sobie, dobra, teraz jest czas, w którym ja rozmawiam ze sobą i przyglądam się temu, co działa, a co nie działa w moim życiu. To jest pierwszy etap, który można by było podjąć. Drugim byłoby zwrócenie się do jakiejś życzliwej osoby, o której trochę wspomniałeś, że nie każdy ma na nas czas. Drugim etapem byłoby udanie się do jakiejś bliskiej osoby, której ufamy. Być może nie każdy ma dla nas czas i jednocześnie kontakt z taką drugą osobą jest nieoceniony i potrafi naprawdę dużo dać, szczególnie w tych trudnych chwilach.
Mhm.
Jeżeli jednak widzimy, że zarówno rozmowa z sobą, jak i poproszenie o wsparcie innych nie skutkują, dobrze jest się udać na przykład do jakiejś placówki, która może nas dodatkowo wspomóc. Niektórzy korzystają z takich usług jak Centra Zdrowia Psychicznego albo po prostu spotkania z psychologiem lub z psychiatrą. Dla niektórych to może być trochę za duży krok, więc ciekawą rzeczą są na przykład grupy mężczyzn, które rozmawiają otwarcie o takich sprawach.
Na przykład męskie kręgi organizowane w każdym większym polskim mieście. To są naprawdę wartościowe instytucje, do których taki mężczyzna mógłby się udać z prośbą o pomoc.
Mhm. No i tak hipotetycznie, załóżmy, że ja jestem takim mężczyzną, który faktycznie zauważył, że już coś w jego życiu nie do końca układa się tak, jak według niego powinno się układać i dowiedziałem się o tym, że właśnie w Dolnośląskim Centrum Zdrowia Psychicznego między innymi odbywają się warsztaty poświęcone mężczyznom i szeroko pojętym ich zdrowiu psychicznym. No i kiedy po raz pierwszy przychodzę do ciebie, do osoby prowadzącej takie warsztaty, to jak to wygląda? Bo no nie ukrywam, no nie każdy mężczyzna chce się od razu uzewnętrzniać i dzielić swoimi przemyśleniami, problemami, zwłaszcza że naprzeciwko siebie ma osoby, które są mu no niewątpliwie obce. Więc jak przychodzę na takie zajęcia, to taka, taka moja pierwsza myśl jest: usiądę i zobaczę, jak to wygląda wśród osób, które zazwyczaj na takie zajęcia przychodzą. Ale to jest moje zdanie. A jak to z twojej perspektywy psychologa, osoby prowadzącej takie zajęcia wygląda?
Hmm. Takie pierwsze przyjście na grupę, gdzie już jest jakiś ustalony porządek, członkowie, którzy przychodzą już dłuższy czas, często dla nowej osoby powoduje bardzo dużo takiego stresu, bardzo dużo lęku, właśnie takich myśli. Z jednej strony one mogą być, usiądę, zobaczę jak to jest, a z drugiej, Boże, oni wszyscy już wiedzą tak dużo, co ja tutaj właściwie robię? Przecież nie jestem w żaden sposób dziwny, dlaczego ja jestem tutaj? Dlaczego jestem w Centrum Zdrowia Psychicznego, w klubie pacjenta? Takie myśli są całkowicie normalne i będą się, się pojawiały. To, co jest istotne, to w naszej grupie staramy się tworzyć taką atmosferę tego, że każdy z nas dzieli jakieś doświadczenia życiowe. Tak jak zaznaczyłem wcześniej, cierpienie jest rzeczą całkowicie normalną i pojawia się w życiu każdego z nas. Każdy z nas będzie przechodził przez trudne okresy i nie da się w nich w żaden sposób uniknąć. Także na takiej grupie po prostu pokazujemy, że każdy z nas tego doświadcza i każdy może czuć się tam zaproszony.
Mhm. A jak już po raz pierwszy udam się na taką grupę i dołączę pewnie do y, jakiegoś harmonogramu zajęć, do jakiejś tematyki, to czy ja mam taką przestrzeń na twoich zajęciach, żeby podzielić się właśnie swoimi y, przemyśleniami, troskami, tym, co y, w środku we mnie siedzi?
Mhm.
Jak to wygląda? Czy to jest tak, że y, siadacie sobie w kółko? No bo to tak się kojarzy z filmów. Najczęściej y, oglądając amerykańskie filmy widzimy grupy anonimowych alkoholików. Każdy siada, mówi, jak ma na imię, ile ma lat i z czym się boryka. Y, jak to u was wygląda na takich spotkaniach wśród mężczyzn?
Tak, ja prowadząc strefę mężczyzn, nie robię z tego grupy stricte terapeutycznej.
Mhm.
Bardziej jesteśmy grupą zajęciową, Na której oczywiście tak, każdy ma przestrzeń na to, żeby podzielić się swoją historią. Na tym, żeby powiedzieć, co mu leży na sercu, co sprawia mu trudności w codziennym życiu, a jednocześnie nie staramy się terapeutyzować tej osoby. To jest bardziej tak, że swobodnie wymieniamy się doświadczeniami w trochę bardziej ustrukturyzowanych warunkach, wykonując wspólnie różne aktywności, wspólnie poddając pod refleksję różne aspekty naszego życia. Na przykład codzienną higienę dnia, nasze nawyki, to, co jest dla nas dobre, co nie jest dobre, jak podchodzić do uzależnień, jak podchodzić do natrętnych myśli, które się u nas pojawiają. W taki sposób, żeby pomimo tego dzielenia się swoim doświadczeniem, każdy mógł wyjść ze swoją myślą po tych zajęciach.
A tak z perspektywy psychologa, jak byś mm, odniósł się do tego, bo ja mam takie wrażenie, że wielu mężczyzn y, jest samotnych, że tak naprawdę już wspominaliśmy o tym, że nie mają y, z kim porozmawiać, ale nawet jak już mają z kim porozmawiać, nawet jak już przychodzą na takie y, spotkania jak te grupy, które ty prowadzisz, to mimo wszystko y, wracają do domu i pomimo tego, że mają rodzinę, mają dzieci, czują wewnętrzną pustkę, czują się samotni. Z czego to wynika?
Hmm. I to jest paskudnie dołujące. Właśnie wraca się do tego domu i czasem pojawia się to uczucie, że przecież wszystko powinno być w porządku. Mam dookoła siebie ludzi, kolegów w pracy, rodzinę w domu. Dlaczego czuję się smu- samotny i smutny jednocześnie? Zastanawiam się nad radą, którą mógłbym dać takiej osobie. I to, co przychodzi mi do głowy, to to, żeby nie bać się o tym mówić, że czuję się samotny. Nie bać się tego zaznaczyć. To będzie kosztowało naprawdę ogrom odwagi. Nie będzie to przyjemne doświadczenie. Być może spotkamy się z odpowiedziami, których nie chcielibyśmy usłyszeć, ale pokaże nam to taką rzecz, że jesteśmy w stanie zaznaczyć, że potrzebujemy czegoś od świata. Kiedy już to zaznaczymy, naturalnie zaczniemy szukać dla siebie rozwiązań. Niezależnie od tego, jak one by wyglądały, będą po prostu nasze i najlepiej sprawdzające się dla nas. Pierwszym krokiem jest po prostu przyznanie się przed sobą i przed innymi i poproszenie o pomoc.
Mhm. Czyli to tak naprawdę, jeżeli ktoś nie dostanie informacji o tym, że my czujemy się samotni, no to on nie wie, że czujemy się samotni. To tak spłaszczając jest, jakbyś przyszedł do mnie na herbatę i ja nie wiem, że nie słodzisz, abym ci posłodził, to ciężko, żebym miał do mnie pretensje, że ci posłodziłem, skoro nie miałem pojęcia, że cukru nie używasz.
Dokładnie tak.
Rozumiem. To teraz tak na koniec praktycznie, gdybyś miał wymienić takie trzy konkretne rzeczy, które każdy mężczyzna po trzydziestce może, ale dziś, jeszcze dziś, po takim podcaście, po przesłuchaniu zrobić, żeby poprawić swoje zdrowie psychiczne. Co to według ciebie by było?
Hmm. Zacząłbym od zadania sobie paru pytań. Co w moim życiu sprawia mi radość? Co w moim życiu sprawia mi cierpienie? I w ten sposób postarałbym się zobaczyć, które aspekty mojego życia być może potrzebują trochę więcej mojej uwagi. Żeby jeszcze dzisiaj poprawić swój humor, można też uprawiać jakąś aktywność fizyczną. To może być wyjście na siłownię, tam wyćwiczenie się, a dla tych, którym, dla których siłownia nie jest odpowiednią formą aktywności fizycznej, jest ich multum. To może być coś tak prostego jak spacer, bądź tak odlotowego jak ścianka wspinaczkowa, bądź sztuki walki. Każdy znajdzie coś, co będzie jemu odpowiadało. A trzecią rzeczą, um, wróciłbym chyba tutaj do bycia szczerym ze sobą i z innymi. Jeżeli w trakcie pytań zauważymy, że jest coś, co leży nam na wątrobie, to chcielibyśmy zaadresować do świata czy do innych osób, po prostu zrobić to dzisiaj i już dzisiaj to powiedzieć. To również będzie wymagało od nas sporo determinacji, odwagi i przełamania jakichś lęków, ale może znacząco podnieść komfort naszego życia w długoterminowej perspektywie.
Chciałem też, żeby, żeby wybrzmiało coś ważnego, że dbanie o psychikę nie jest oznaką słabości, tylko przede wszystkim hmm. odpowiedzialności. I jak swoje zdrowie traktujemy poważnie, to zwykle lepiej funkcjonujemy w pracy, w rodzinie i, i w relacjach. Zgodziłbyś się z tym? Jak to wygląda z twojej perspektywy?
Zdecydowanie bym się zgodził. A nawet powiedziałbym bardziej, że chcąc być odpowiedzialnym mężczyzną, dbanie o swoje zdrowie psychiczne jest poniekąd naszym obowiązkiem, żebyśmy mogli w efektywny sposób nie tylko dbać o siebie, ale też o ludzi dookoła nas i spełniać nasze role w pracy i w domu.
Czyli cudownym tak naprawdę rozwiązaniem, może nie cudownym, ale takim dobrym rozwiązaniem byłaby taka synergia. Dbać o zdrowie psychiczne, ale również dbać o aktywność fizyczną i dobrze planować dzień, ustalać sobie jakiś harmonogram i po prostu opowiadać o tym, mówić o tym otwarcie, co nas boli, przyznać się przed samym sobą i przyznać się również przed najbliższymi, że jeżeli czujemy się samotni, to oni powinni o tym wiedzieć.
Dokładnie tak.
Aleksander, bardzo Ci dziękuję za udział w dzisiejszym podcaście. To była rozmowa w ramach kampanii Wrzuć lepszy bieg. Zdrowie to siła, finansowanej przez Urząd Marszałkowski Województwa Dolnośląskiego, a organizowanej przez Dolnośląskie Centrum Zdrowia Psychicznego. Dziękuję Ci za obecność i do usłyszenia w kolejnych odcinkach.
Dziękuję również.